We współczesnym świecie kazano nam uwierzyć, że szczęście polega na tym, że wszystkie nasze potrzeby są zaspokojone. Tak, że mam Mercedesa, powiedzmy, albo jeżdżę sobie na daleko morskie wakacje, na wszystko mnie stać, mam dużo czasu, mam perły, futra, tak, może futra są teraz passé, ale rozumiecie, o co chodzi. Taki full wypas konsumpcyjny, tak, że na, na wszystkie twoje potrzeby konsumpcyjne są zaspokojone. Masz bardzo dużo czasu, możesz prowadzić ekskluzywny instagramowy e, sposób życia, tak, że robisz zdjęcie swojej kanapce na śniadanie. A co jeszcze? No, tak, taki super wypasiony e, instagramowy lifestyle. I nasza cywilizacja coraz mocniej w to uwierzyła, że to jest pojęcie szczęścia. A wiecie co? Dawne, dawne, dawne bajki, a one nie tak jak bajki Walta Disneya służą teraz do rozrywki, tylko dawne bajki, one służyły do przekazywania pewnych treści związanych z naturą duszy, z zdrowiem psychicznym, <laughs> tak? I jedną z takich baśni, która opowiada o naszym zdrowiu psychicznym, jest stara legenda o złotej kaczce. To jest, z tego co pamiętam, chyba nawet warszawska legenda. Bo legenda o złotej kaczce polegała na tym, tak w wielkim, wielkim skrócie, że a, do kanałów, prawdopodobnie chyba pod miastem Warszawa, dostał się taki biedny chłopak. A rzecz się miała w czasach przedwojennej Polski, ale tak naprawdę to nie jest istotne. I w tychże kanałach znalazł przepięknego ptaka, który świecił cały na złoto, taką złotą kaczkę. I złota kaczka dała mu zadanie. Zadanie polegało na tym, że miał w ciągu dnia, tam, czy w ciągu dwudziestu czterech godzin, nieważne, palci licho, miał wydać przeogromną sumę pieniędzy, ale był jeden warunek, pod warunkiem, że tylko na siebie. Jeżeli to zadanie wypełniłby nasz bohater, to czekało go jeszcze większe bogactwo w nagrodę. I Cały dzień chłopak wydawał na siebie na prawo i lewo pieniądze, tak bardzo, bardzo egoistycznie. I mm, no, kulminacyjna, kulminacyjna scena jest wtedy, kiedy spotyka kogoś w potrzebie. To był chyba ktoś głodujący na ulicy. I wtedy się złamał. I on nie mógł, nie mógł nie dać grosza tej osobie. I wtedy nie zdał egzaminu. I tak naprawdę nie chodzi o to, że nie wygrał bogactwa, które, nie dała, no, które miała mu dać ta złota kaczka, tylko ta legenda o złotej kaczce obnaża pewną taką starą prawdę o naszej duszy. W przestrzeni, w której jakby masz wszystkie bogactwa, cały czas wolny, tak? Instagramowe życie, a nie możesz, tak jak w legendzie o złotej kaczce, dzielić się z tym nik- z nikim, albo żyjesz w takim życiem, w którym nie dzielisz się z tym z nikim, to wiedzą to najlepiej moje bardzo bogate klientki. Część mam takich dziewczyn, z którymi pracuję, które świetnie są usytuowane zawodowo, które świetnie zarabiają i doskonale wiedzą, że no, to jest zaspokojenie pewnych potrzeb, tak? Ale to nie daje tego ostatecznego poczucia szczęścia, takiego naprawdę głębokiego poczucia szczęścia. A co daje? Co daje poczucie szczęścia w życiu, żeby nasze serce nie było dziurawe, nie było głodne? Głębokie poczucie szczęścia dają nam relacje, ale relacje, w których dochodzi do zdrowej, głębokiej wymiany. Bo relacje, kiedyś znalazłam w Indiach taki dekalog i na początku tego dekalogu było napisane zdanie: dziewięćdziesiąt procent twojego szczęścia albo nieszczęścia w życiu zależy od tego, z kim się zwiążesz. I relacje właśnie, jeżeli są zdrowe, mogą przepełnić nasze życie szczęściem. Relacje, jeżeli są niezdrowe, powodują traumę. Chcę Wam pokazać psychologiczne ujęcie, na czym polega trauma. Trauma to w którymś momencie życia człowiek nie otrzymał od swoich rodziców, od swoich opiekunów, od kogoś ważnego w swoim życiu, nie otrzymał tej wartości, tej jakości, którą potrzebował.
I zazwyczaj to się dzieje, te nieotrzymywanie wartości, tej, tej wartości, jakości, niezaspokojenie potrzeby dzieje się na podstawie złej komunikacji. I zła komunikacja może mm, no, powodować głębokie rany psychiczne. A co chcę pokazać Wam dzisiejszym webinarem? Dobra, zdrowa komunikacja i dobre, zdrowe słowa, nawet wypowiadane tutaj i teraz, jeżeli trauma wydarzyła się w przeszłości, są w stanie leczyć nasze serca. To jest po prostu cudo. Dzisiaj sporo będziemy mówić o języku, o słowach, które ranią. To będzie Wam pokazywać e, e, komunikaty, które wysyłacie do swoich bliskich, na przykład do swoich dzieci, i też słowa, które leczą, jakimi słowami można leczyć nasze serca, czyli no, w dosłowny sposób karmić potrzeby, karmić nasze głody. I to sami możemy sobie robić. Wyobraźcie sobie a, scenkę, w której chłopak umawia się na randkę z dziewczyną, przychodzi z bukiecikiem kwiatów i czeka. Czeka pięć minut, dziesięć minut, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć i w końcu nie wytrzymuje, wstaje i wychodzi. I w tym momencie w drzwi wpada dziewczyna i mówi: ale gdzie ty wychodzisz? Ja chciałam zobaczyć, ile ty na mnie będziesz czekał. Wyobraźcie sobie tą scenkę. I proszę, jakby wczujcie się, proszę, wczujcie się w i chłopaka, i dziewczynę. I teraz zobaczcie. No ona jakby mogła to sobie argumentować właśnie w ten sposób. Chciałam sprawdzić, czy dla ciebie jestem ważna, czy będziesz na mnie czekał. Chciałam, bo ona podeszła do niego i powiedziała, chciałam zobaczyć, ile będziesz na mnie czekał, jak ba- czyli pod spodem potrzeba, jak bardzo jestem dla ciebie ważna. A chłopak oczywiście się obraził. Nie, ja nie będę tyle czekał na ciebie. Tyle chciałaś, no to cześć. To nie moja sprawa, nie mój, nie mój cyrk, nie moje małpy. A i teraz zobaczcie. Chcę wam coś pokazać. Jeżeli rozmowa jest nielogiczna, czyli macie warstwę pewną, tak zwaną logiczną rozmowę, werbalną, rozmawiamy sobie. Jeżeli coś w tej rozmowie wam nie pasuje, to znaczy, że pod spodem, pod spodem jest jakby zupełnie o co innego chodzi niż kiedy się mówi. Mamy warstwę komunikacji, tej werbalnej, A pod spodem mamy traumę, blok, czyli coś, co dawna potrzeba, która nam nie, no tak, niezaspokojona potrzeba z dzieciństwa, która, która nami powoduje. A ja zazwyczaj w tym momencie używam pewnego cytatu z Junga, ale teraz powiem to zupełnie inaczej. Bo wiecie co? Jeżeli świadomie przeżywasz pewne uczucia, czujesz uczucia świadomie i się do nich przyznajesz i pozwalasz je sobie czuć, to możesz nimi kierować. Masz wtedy wybór, możesz wybrać, że czuję gniew. I masz wtedy świadomy wybór, czy go zeskalujesz, czy go zminimalizujesz. Możesz kierować takim uczuciem. Ale dopóki uczucie jest nieświadome, tak jak u tej dziewczyny, głód, że jestem potrzebna, głód, że no, ktoś, ktoś mnie uważa, ktoś mnie szanuje, a to jeżeli uczucie jest nieświadome, to ono będzie wami rządzić. Nie ma możliwości kontrolowania uczucia, które jest nieświadome. A, i wracając na chwilkę do tej komunikacji, która odbyła się pomiędzy naszą parką, bo potrzeba, która była u tej dziewczyny, czyli żeby ktoś się nią opiekował, żeby ona dla kogoś była ważna, istotna, sprawdzić, na ile jestem ważna dla tej osoby. To się nie dzieje tak o na pierwszej randce. Tego nie można zrobić, tego nie można po prostu komuś dać. To się dostaje w wyniku doświadczenia. Czasem tygodni, miesięcy, lat, tak? Że buduje się ważność dla kogoś i wtedy mogę sprawdzić, na ile, znaczy nawet, no nie, no przekonać się twoimi czynami, na ile jestem dla ciebie ważna. Więc reakcja chłopaka była jak najbardziej, um, no powiedzmy, że zdrowa, tak? Ale um, on nie rozumiał, że komunikat logiczny, i to zazwyczaj mężczyźni, wy, chłopaki, nie rozumiecie o nas, że komunikat logiczny, który jest przekazywany w sposób werbalny, bardzo często nie jest tym, o co nam chodzi, bo, bo o, bardzo często u kobiet w rozmowach wychodzi ta podświadoma potrzeba, u mężczyzn też, ale w nielogicznych rozmowach u kobiet bardzo, bardzo, bardzo często. Dopóki uczucie nie jest uświadomione, będzie wami powodować i wy, no, a wy będziecie nazywać to losem, cytując już dosłownie Junga.
I teraz tak, żeby mogła zajść prawdziwa, dobra komunikacja, bo prawdziwa, żeby nie, może taki łańcuszek, żeby nie doszło do traumy, tak? Czyli że jakieś potrzeby są niezaspokojone, żeby nie doszło do traumy. Musi zajść prawdziwa komunikacja pomiędzy ludźmi. A co to znaczy prawdziwa komunikacja? Nie ta e, nielogiczna, fałszywa, nie na poziomie blokad traum, że ja ci nie powiem, tylko prawdziwa komunikacja odbywa się na poziomie komunikacji potrzeb. Potrzeba, potrzeba. Ja wyrażam swoją potrzebę. Za chwilę cała reszta naszego webinaru to będzie właśnie o potrzebach, jakie ma nasze serduszko. Ja mówiłam, że nie będziemy o marchewkach, o, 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 o boróweczkach mówić, w, o karmieniu serca, tylko o karmi- zaspokajaniu naszych potrzeb. Więc um, prawdziwa komunikacja to jest właśnie komunikacja, która odbywa się na poziomie potrzeba, potrzeba, że ja bez ściemy, bez maski, wprost mogę zakomunikować Ci swoją potrzebę, a Ty w zdrowej relacji ze mną, jak jesteś ze mną w zdrowej relacji, to na tą moją potrzebę reagujesz i wyrażasz swoją potrzebę i mamy zdrową sytuację win-win, w której obie strony wzrastają, że po zaspokojeniu tych potrzeb człowiek czuje się wzmocniony, natchniony, uduchowiony, taki na, nakierowany na wzrost, na rozwój. I to jest, no dobra, brzmi jak idylla, prawda? Ale to jest, to jest, słuchajcie, nasze zadanie, żeby niebo na ziemi osadzać, tak? Sprowadzać niebo na ziemię. Kurczę, no to ta, taka jest idea dzisiejszego webinaru, żeby traktować siebie po niebiańsku, a nie tworzyć światów piekielnych. I po niebiańsku to znaczy w zdrowy sposób się komunikujemy, w zdrowy sposób zaspokajamy potrzeby swojego serca. Pierwszy punkt do tego, żeby była zdrowa relacja między nami, potrzebujemy, ja i ty, być w głębokim kontakcie ze sobą. Głęboki kontakt ze sobą, co to oznacza? Wiedzieć, czego ja chcę i co się ze mną dzieje. Więc żeby być w kontakcie ze sobą, potrzebujesz koniecznie wiedzieć, co ty teraz czujesz, nazywać swoje emocje, swoje uczucia, nie wypierać ich. Co ja teraz robię, po co to robię, czego ja chcę, co się ze mną dzieje. Koniecznie. Bez tego mm, Bez tego nie wiesz, kim ty jesteś. I nie możesz tworzyć wtedy zdrowych relacji, nie możesz komunikować swoich potrzeb w żaden sposób. To jest punkt numer jeden. Jestem w kontakcie ze sobą.